Jak ma małego człowieka uspokoić, no to wiadomo, na przykład ja ze swoim to nie staram się, rozma- rozmawiam z dzieckiem, chociaż ma trzy lata, staram się wytłumaczyć, że tego nie wolno, tego nie ruszaj. Po prostu no, no nie star- no, no wiadomo, że
Postraszyć tego młodego człowieka, ale dotrzeć do niego, dlaczego on tak postępuje, co jest przyczyną, że tak się zachowuje, nie zawsze chce rozmawiać. Ale drobnymi kroczkami zmierzając, jesteśmy w stanie dotrzeć do tych młodych ludzi, czy młodego człowieka. Czyli tutaj mówię, no wzajemne jakieś takie zrozumienie, wzajemny szacunek. Bo to, że ktoś jest dzieckiem, to nie znaczy, że nie, że nie trzeba go szanować.
Dokładnie.
Bo to, to jest relacja, od, reakcja wiązana, jak gdyby. Chcę, ja chcę, żeby mnie ktoś szanował, to ja muszę szanować tego kogoś też.
To muszę szanować innych.
I to nie dlatego, że muszę, tylko tak powinno być. Po prostu tak powinno być.
Takie są normy. Chociaż już się normy zmieniają chyba.
Słucham?
Takie są normy, ale chyba normy się zmieniają.
Widzisz, normy stanow- stanowimy my. Nikt nam tych norm nie narzuca, tylko my je stanowimy. I jeżeli potrafimy je właściwie postawić i będziemy ich przestrzegać, to osiągniemy sukces. A, je, sukces. A jeżeli my będziemy ustanawiać normy po to, żeby one były, ale inaczej postępujemy, czy inaczej później...
Hipokrytyzm.
Tak to jest, a młodzi są niesamowicie spo, spostrzegawczy, dostrzegą każdy fałsz, każdą nutkę fałszu. I wtedy, o kochany, no niestety z tobą to ja już nie będę rozmawiał, bo, bo nie. Już dla mnie jesteś powietrzem.
<laughs> Dokładnie.
No i dlatego mówię, to są sprawy bardzo trudne. I jeżeli y, będziemy mówić tylko, że, że przemoc jest straszna, że nie powinno być, że y, powinniśmy coś zrobić, no coś zrobić. Zacznijmy od siebie, zacznijmy od najbliższego środowiska i spróbujmy przede wszystkim być wyrozumiali, tolerancyjni, a jednocześnie bardzo konsekwentni. Bo tak uważam, że w życiu, w wychowaniu przede wszystkim najważniejsza jest konsekwencja i miłość.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
No proszę bardzo.
Temat wyczerpany.
Że samo grzeczne mówienie o, o tym, że, czego nie należy bądź, bądź co należy robić, to jest, krótko mówiąc, bardzo mało przekonywujący rodzaj wzorca. Osobiście uważam, że musi istnieć cały system premiowania Postach, postaw akceptowalnych społecznie. Że młody człowiek, który idzie po tej stronie rzeczywistości zwanej dobrem, powinien na każdym kroku napotykać nagrodę z tego tytułu poprzez awans społeczny, perspektywę kształcenia, stypendium, ciekawy wyjazd organizowany przez placówki wychowawcze, czy opiekuńcze, czy placówki szkolne w grupie ludzi, którzy są, są lepsi od innych, będąc tymi, którzy, którzy niosą pewnego rodzaju wzorzec codzienności.